Cześć, Michał, Fundacja Akademia Boreliozy.pl i Pogotowie Odkleszczowe.pl. Kochani, ostatnio prosiliście, żeby zrobić materiały o każdej z koinfekcji do boreliozy z osobna. Koinfekcje, czyli współzakażenia, które towarzyszą bardzo często boreliozie. Dzisiaj postanowiłem Wam troszeczkę opowiedzieć o Bartonelli. Kochani, Bartonella, jeden z patogenów odkleszczowych. W Stanach Zjednoczonych bardzo często mówi się Bartonella i koinfekcje, u nas borelioza i koinfekcje, co tylko może oznaczać, jak bardzo powszechny jest ten patogen, jak trudno go zdiagnozować i jak mało się o nim wie, a jeszcze mniej się o nim mówi, przynajmniej w Polsce. Lekarze chorób zakaźnych raczej unikają tego tematu, nie poruszają, nikt niczego od takiego lekarza na temat Bartonelli się raczej nie dowie. Kochani, warto, żebyście wiedzieli, że to, co ja Wam mówię, mówię Wam z własnej z autopsji, chorowałem na boreliozę, między innymi na Bartonellę. Nie jestem lekarzem, nie są to porady medyczne. Rozmawiam z setkoma chorymi i to, co Wam mówię, opiniuję ich doświadczeniem, ich prawdziwymi historiami, czyli rozmawiamy o faktach. Ani Bartonella przenoszona bardzo często przez kleszcza. Oczywiście lekarze chorób zakaźnych temu zaprzeczają, środowiska naukowe nie są pewne, czy to jest możliwe. Natomiast jest wiele badań, które to potwierdzają. Logika nawet i proste myślenie również to potwierdza. Wiele osób pokąsanych przez kleszcze właśnie zmaga się z Bartonellą. Bartonelle przenoszą również owady ssąco-kłujące, bardzo często wszy. Można się nią również zarazić poprzez zadrapanie kota, natomiast mówi się, że te bartonellozy przenoszone, czyli choroba kociego pazura tak zwana, przenoszona przez właśnie kota poprzez zadrapanie jest trochę innym gatunkiem i genotypem niż te przenoszone przez kleszcze. Leczy się to zupełnie inaczej. Te odkleszczowe gatunki, genotypy Bartonelli dużo mocniej wpływają na ośrodkowy układ nerwowy i dużo bardziej są skomplikowane w leczeniu. Ważne, żebyście wiedzieli, że w Stanach Zjednoczonych mówi się o Bartonelli i koinfekcjach. W Polsce mówi się o boreliozie i koinfekcjach. Natomiast Bartonella jest trudna w diagnozowaniu, ale staje się coraz bardziej powszechna. Wszystko to, co komunikują Stany Zjednoczone, może mieć duże, duże znaczenie, co tylko pokazuje tak naprawdę skalę problemu. Jeżeli kiedyś w Polsce będzie stuprocentowa diagnostyka, będą odpowiednie standardy postępowania, nie będzie to tylko diagnostyka prywatna i droga, może się okazać, okazać, że u wielu chorych na Bartonellę, że w zasadzie, że u wielu chorych występuje Bartonella jako koinfekcja do boreliozy, czyli że wielu chorych na boreliozę choruje też tak naprawdę na Bartonellę. Warto, żebyście wiedzieli, że Bartonella dzieli się co 24 godziny, czyli bardzo wolno, co znaczy, że wybicie jej antybiotykiem, który działa wewnątrzkomórkowo, jest praktycznie niemożliwe. Co jeszcze powinniście wiedzieć? Bartonella jest patogenem tlenowym. Bardzo często chorując na boreliozę chcecie korzystać z komór normobarycznych, z komór hiperbarycznych. Większość z patogenów odkleszczowych, które boreliozie towarzyszą, mykoplazmy, chlamydie, zresztą sama borelioza, są patogenami beztlenowymi, czyli potencjalnie takie komory mogą Wam pomóc. Natomiast jeżeli macie Bartonellę, to na logikę, idąc na komorę normobaryczną, hiperbaryczną, potencjalnie ją odżywiacie, czyli może się stać, że spotkacie się z pogorszeniem stanu zdrowia. Jak się, kochani, leczy tą Bartonellę? No więc leczenie standardowe u lekarza chorób zakaźnych raczej nic nie pomoże. Dlaczego? Bo lekarz chorób zakaźnych nic raczej o Bartonelli nigdy Wam nie powie, nie każe Wam jej diagnozować. Raczej jest to temat w Polsce przemilczany. Podczas kiedy występuje bardzo często jako współzakażenie do boreliozy, bardzo często objawy neurologiczne i neuropsychiatryczne są przypisywane właśnie Bartonelli i fakty mówią za tym, że tak jest, to jest ona w środowisku lekarzy chorób zakaźnych z nurtu IDSA bardzo często pomijana. Nie ma standardów w Polsce postępowania w leczeniu Bartonelli, które mogłyby działać i skutecznie pomóc pacjentom chorującym na choroby odkleszczowe. Na pytanie kiedyś, kiedy zadałem lekarzowi chorób zakaźnych, panie doktorze, a jest jeszcze coś takiego jak Bartonella? Otrzymałem odpowiedź, że za dużo czytam internetu. Na pytanie to samo u innego lekarza chorób zakaźnych otrzymałem odpowiedź, że to jest nieważne i tak wszystkie te koinfekcje leczy się jednym i tym samym antybiotykiem i tu się nic nie zmienia, czyli stosuje się leczenie standardowe, tetracyklinę, amoksycyklinę, doksycyklinę, tartiakson, ceftriakson bądź biotrakson przez okres około 3 tygodni z wydłużeniem maksymalnie do 30 dni. I oczywiście to leczenie przy Bartonelli jest nieefektywne, mało skuteczne i w większości wypadków nie działa. Troszeczkę o diagnostyce Bartonelli. Jeżeli mowa o refundacji diagnostyki na Bartonellę, ja się z czymś takim osobiście nie spotkałem. W Polsce największą ilość gatunków i genotypów Bartonelli diagnozuje Centrum Medyczne Wielkoszyński z Dąbrowy Górniczej. Z reguły standard, w zasadzie właściwy w mojej ocenie standard postępowania powinien być taki, że załatwia się duży panel na koinfekcję, czy kupuje się duży panel na koinfekcję, to jest 21 stron badań, gdzie mamy tak naprawdę 6 gatunków Bartonelli, 4 gatunki babesiozy, oprócz tego inne patogeny odkleszczowe, jak mykoplazmy, chlamydie, yersinie, toksoplazmozy, kiła, przeciwciała ANA, czyli generalnie dokument, który dostarcza wielu danych istotnych w procesie zdrowienia czy w leczeniu później chorób odkleszczowych. W Centrum Medycznym Wielkoszyńskim możecie skorzystać z hasła Fundacji Akademia Boreliozy. Na to hasło macie zniżkę i możecie z niej korzystać na wszystkie badania. Czy trzeba jechać do Dąbrowy Górniczej, żeby móc się zdiagnozować w Centrum Medycznym Wielkoszyńskim? Oczywiście nie trzeba. Procedura jest taka, że badania można zrobić z każdego miejsca w Polsce. Wystarczy do nich zadzwonić, przedstawić się, powiedzieć, skąd jesteście i już panie z diagnostyki, tam z recepcji powiedzą Wam, gdzie i jak w Waszym miejscu zamieszkania możecie się zdiagnozować w kierunku chorób odkleszczowych, korzystając oczywiście z laboratorium Wielkoszyńskiego. Jak leczymy Bartonellę? Kochani, drogi są dwie. Leczenie skuteczne z tego, co oczywiście komunikują pacjenci, to fluorochinolony, lewoksacyna na przykład, stosowanie klindamycyny, minocykliny, biseptolu. Tak, to są dość ryfampicyny, to są dość ciężkie grupy antybiotykowe, szczególnie fluorochinolony i oczywiście są skutki uboczne stosowania tych leków, tych antybiotyków. Natomiast nieleczona Bartonella, pamiętajcie, zawsze się waży mniejsze zło, co bardziej szkodzi. Nieleczona Bartonella, z doświadczenia Wam mogę powiedzieć, że powoduje przerażające i straszne objawy. Nie zdziwiłbym się, jakby wiele osób, które popełnia samobójstwa, miało na przykład Bartonellę, która powoduje silne stany lękowe, silne stany depresyjne, natręctwa myślowe, nad którymi się nie da zapanować. Także w leczeniu Bartonelli stosuje się fluorochinolony, klindamycyna, lewofloksacyna, klindamycyna, biseptol, czyli leki też z inną substancją czynną. Stosuje się odpowiednie protokoły ziołowe. Na stronie Bionera można poczytać o ziołach, które działają pośrednio, bezpośrednio na Bartonellę, kryptolepsis, Sida acuta, hołtunia, artemizyna. Czyli to są te wszystkie związki ziołowe, które można stosować indywidualnie. Też jeżeli potrzebujecie doradztwa czy wsparcia w tym zakresie, to ja też prowadzę indywidualne konsultacje fitoterapeutyczne przez stronę i program Pogotowie Odkleszczowe, więc więcej informacji na temat związków ziołowych, co i jak, czy i czym można się wspomóc, mogę Wam tutaj podpowiedzieć. Oczywiście poprzez konsultację rezerwowaną przez program czy stronę pogotowieodkleszczowe.pl. To jeszcze, kochani, jeżeli mowa o objawach i symptomach, jakie daje Bartonella, penetruje do tkanki glejowej mózgu, unika naszego układu odpornościowego, blokuje wydzielanie serotoniny, obraz kliniczny daje stwardnienia rozsianego. I tu posłuchajcie, bo to jest temat bardzo ważny. Wiele pacjentów z diagnozą stwardnienia rozsianego, którzy mieli Bartonellę i stwardnienie rozsiane było złą diagnozą, zostali zakwalifikowani do programów rządowych, gdzie podawane są sterydy, interferon, sulfenadry. Niestety po podaniu tych sterydów czuli się znacznie gorzej. Po prostu chorowali, po prostu rozkładały im się organizmy, nie dawali rady. Po właściwej diagnostyce, że jednak jest to Bartonella, a nie stwardnienie rozsiane, przy leczeniu właściwym Bartonelli ci sami pacjenci zdrowieli i tych pacjentów jest mnóstwo. Ja bym się pokusił o zbadanie, zresztą są badania już robione, które pokazują istotną korelację między diagnozą stwardnienia rozsianego a diagnozą Bartonelli. Pamiętajcie, że na pytanie lekarza neurologa, ale skąd ja mam to stwardnienie rozsiane, a diagnozują u młodych ludzi 16, 18, 20 lat, 30 lat. Lekarz odpowie, że nie wie, że prawdopodobnie jest to choroba o podłożu genetycznym. Więc można by się pokusić jeszcze o zapytanie i stwierdzenie i diagnostykę przy diagnozie stwardnienia rozsianego Bartonelli. Tak jak mówię, obraz kliniczny Bartonelli jest bardzo podobny do obrazu klinicznego stwardnienia rozsianego i objawy neurologiczne są bardzo podobne. Diagnostyka obrazowa, rezonans mózgu, czy tomografia mózgu z kontrastem bądź bez jest bardzo podobna. To znaczy występują zmiany demielinizacyjne prawej bądź lewej półkuli mózgu o charakterze destrukcyjno-naczyniowym bądź zmiany naczyniopochodne. To u pacjentów z Bartonellą bardzo często jest i dokładnie to samo jest u pacjentów ze stwardnieniem rozsianym, czy z podejrzeniem, czy z diagnozą stwardnienia rozsianego. Pytanie, czy Bartonella to czasem nie w dużej mierze, czy nie jest odpowiedzialna za powstawanie właśnie stwardnienia rozsianego, gdzie stwardnienie rozsiane jest symptomem, a Bartonella może być podłożem powstania tego symptomu i wtedy leczenie właśnie tego patogenu cofa objawy kliniczne stwardnienia rozsianego. Kochani, co więcej, jakie objawy daje Bartonella? Objawy neuropsychiatryczne, silna depresja, lęki, wszelakiej maści fobie, problemy z oczami, szumy uszne, pieczenia, palenia skóry, objawy fibromialgii, wszelakiej maści bóle neuropatyczne, neuralgie, fascykulacje, bóle podeszw stóp, bóle pięt, objawy skórne w formie pręgów, w formie wysypek. Pamiętajcie, że Wy możecie mieć któryś z tych objawów, niekoniecznie wszystkie. Natomiast te wszystkie symptomy przy Bartonelli bardzo często występują. Głównie jest ona odpowiedzialna za nasilenie objawów neurologicznych i neuropsychiatrycznych w przebiegu boreliozy. Powtarzam, jest to jeden z patogenów najbardziej oporny na leczenie. Leczy się go skomplikowanie. U mnie leczenie samej Bartonelli trwało około 9 miesięcy. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dużo, dużo zdrowia, dbajcie o siebie, uważajcie teraz, szczególnie w tym sezonie, na kleszcze. Cześć, pozdrawiam, hej!